No hej, Mirage. To jest ten chłop. Starsi widzowie na pewno pamiętają, że to był mój main i z wielkim trudem go kiedyś odstawiłem. Było tak aż do sezonu 5, ale przed tym sezonem zrobiłem, a dokładnie popełniłem film, który trochę skrytykował właśnie tą postać, bo jak wiecie, nie była aż tak dobra, jak jest teraz. I bardzo się cieszę, że dostała buffy, jednakże mam parę jeszcze pomysłów, które mogłyby korelować jeszcze z Titanfallem i by wzmocniły dzisiejszego Mirka, żeby jeszcze go dopieścić po prostu pod pewnymi względami. No jak wiecie, w tamtym filmie parę rzeczy przewidziałem tak naprawdę, więc wasz wróżbita może dzisiaj też wywróży jakieś kolejne update'iki, które za jakiś czas się pojawią. No jak wiecie, pewnie teraz, jeśli Mirage dostał buffa, to pewnie musimy poczekać za jakiś rok, żeby przyszły kolejne, więc nagram ten film po prostu, może się kiedyś sprawdzi. Jak wiecie, nagrywam to jeszcze przed buffem do Lifeline, bo pewnie Lifeline dostanie buffa. Pasyw podczas podnoszenia i ratowania sztandarami jest OP, detronizując Lifeline. Ukrycie często się sprawdza, a tak naprawdę AJ zdradza jej dron, przez co łatwo ją namierzyć, kiedy kogoś podnosi. A dzięki Mirkowi znika się z radaru, no i to jest po prostu piękne. No ale przejdźmy do podstaw, zacznijmy od pasywa. Kiedy Mirek zostanie pokonany, pasyw powinien trwać z 15 sekund, by ten mógł oddalić się od niebezpieczeństwa. Bo jak wiecie, często są jakieś granaty, nie granaty, one zdradzają naszą pozycję, a kiedy padniemy, zwłaszcza w jakichś pomieszczeniach, no to tym bardziej łatwiej jest nas tak naprawdę namierzyć, przez co takie 15 sekund by było w sumie dobre, żebyśmy oddalili się od niebezpieczeństwa. No i pasyw, jaki jest teraz, nie ten ulepszony, o którym mówiłem, mógłby pojawiać się na przykład u sojuszników, czyli u wszystkich ludzi z naszej drużyny. Bo na przykład przy starcie nasz Elliot wręczył komuś swoje urządzenia od hologramów i te by mogły się aktywować na kilka sekund, żeby inni też mogli się odsunąć. Ten pasyw byłby bardzo dobry tak naprawdę i jeszcze zwiększyłby może wybieralność Miraża mimo wszystko. No i przede wszystkim to jest umiejętność zespołowa. No i kiedy ratuje sztandarami, ten po ich użyciu powinien zniknąć i być w ukryciu przez jakieś 3 do 5 sekund, by uciec od sygnalizatora, żeby nie narazić się na dostrzeżenie przez wroga i ukryć się, zdobywając trochę czasu na przygotowanie się przed ewentualną bitwą. Bo jak wiecie, teraz podbiegając do sztandaru czy ratując kogoś, my znikamy, ale od razu po zakończeniu tej sytuacji można nas łatwo namierzyć, a w sumie czemu by nie dać właśnie tych kilku sekund na ucieczkę, żeby się przygotować. Przejdźmy do umiejętności taktycznej. Ta, która jest teraz, bardzo mi się podoba, ale by mogła też być trochę w jakiś sposób dopieszczona. Jeśli na przykład przytrzyma przycisk od umiejętności taktycznej, powinien przejąć zdalną kontrolę nad hologramem i widzieć jego oczami. Tak trochę jak w dronie krypto. Wiecie, o co chodzi. Teraz możemy kontrolować hologramy zdalnie, ale widząc je i one to trochę nienaturalnie biegają. Wiadomo, że podczas jakiejś akcji ludzie nabierają się na to częściej tak naprawdę, Ale jeśli widzi ktoś, że jakiś Mirage biega sobie i nie wiem, się leczy na środku pola, no to wiadomo, że to raczej jest hologram. A w momencie, gdybyśmy przejmowali kontrolę nad hologramem, właśnie po przytrzymaniu tego przycisku, my powinniśmy także znikać. I tutaj czerpię trochę inspiracji z Titanfalla, bo jak wiecie, jedna z umiejętności była taka, że mogliśmy także znikać za pomocą hologramów i w momencie, kiedy przejmujemy kontrolę nad tym hologramem, my moglibyśmy znikać i w momencie, kiedy ktoś zestrzeli nasz hologram, pojawiamy się i na przykład po, nie wiem, 2 sekundach, żeby uciec jeszcze i żeby na przykład się przygotować. No i oczywiście przejętym hologramem można by było strzelać, by fejkować wroga, czyli na przykład oddajemy strzały i hologram udaje, że strzela, ktoś się odwraca, o jeny, strzelają do mnie, no i go zestrzelą i wtedy tak naprawdę widzimy, gdzie wróg się znajduje. No i to by było też przydatne do bezpiecznego zwiedzania okolicy, by zobaczyć wroga. W tym czasie oryginalny Mirage znika w tej właśnie zasłonie, gdy steruje hologramem. No to by z niego zrobiło bardziej postać zwiadowczą niż szturmową, ale dlaczego by nie spróbować? Oczywiście też by trzeba było mu dać jakiś zasięg tego hologramu, bo to by było chyba zbyt OP moim zdaniem. No i jeśli wypuszcza zwykły hologram, powinniśmy zniknąć na 2 sekundy, także inspirując się Titanfallem. Na przykład wybiegamy do drugiej zasłony, atakując wroga znienacka, kiedy ten skupi się na hologramie. No i w przypadku wypuszczonego dalej można go kontrolować tak jak teraz, lecz bez kamery. No i zniszczony hologram powinien pokazywać przez kilka sekund przez ścianę wroga, który zestrzelił widmo Wirka, tak jak w przypadku to jest Bloodhound czy zeskanowanej osoby z drona Krypto. Jak wiecie, teraz podczas ulta także znikamy na dosłownie sekundę czy dwie, to można by było przenieść tą zdolność do umiejętności taktycznej. Wtedy naprawdę Mirage byłby super, ale najlepiej gdyby ta umiejętność taktyczna odnawiała się na przykład co 25 sekund czy 30 nawet, bo wtedy to już są takie buffy, które rzeczywiście sprawiają, że ta postać by była chyba zbyt silna. No i przejdźmy do ulta. Wypuszcza hologramy, jednakże podczas tego jego peleryna niewidka powinna się ładować na przykład przez 5 sekund, po czym zniknąć, a nie trwać sekundę i być aktywna od razu po użyciu ulta, czyli to, o czym mówiłem wcześniej. Czyli wypuszczamy hologramy, one sobie biegają, no i wróg się decyduje na zestrzelenie któregoś z nich, no i w końcu po 5 sekundach my możemy zniknąć pod tą peleryną niewidką i na przykład uciec w przeciągu 5 czy 10 sekund, zbierając na przykład poległe sztandary i uciec na przykład na wyrzutnie. No i też powinno pokazywać stan na chudzie, właśnie ile zostało nam tej niewidki lub w ilu procentach została naładowana, tak jak mamy to w przypadku Bloodhound czy Wraith w ich ultach. No i w przypadku zasięgu pylona ładowanie niewidzialności można by było przyspieszyć z 5 do 2 sekund, a samą niewidzialność przedłużyć do 15 czy 20 sekund, jeśli Mirek jest na przykład w zasięgu pylona. No i oddanie strzału czy inne formy ataku przerywają niewidzialność, no żeby nie było aż tak łatwo. W sumie tylko tych rzeczy mi brakuje aktualnie u Miraża. Tak jak mówiłem, trochę się inspirowałem Titanfallem i to wtedy ta postać by była takim zwieńczeniem i oddaniem hołdu tak naprawdę całej tej serii. I wtedy Mirage naprawdę byłby gdzieś w mojej topce. Mimo że bardzo lubię grać aktualnie po tych buffach tą postacią, to wtedy i tak Po tym, co ja wymieniłem, to by była chyba wtedy moja główna postać. Napisz w komentarzu, czy to, co wymieniłem, ma jakikolwiek sens. Jeśli ty masz jakieś pomysły, jak zmienić tą postać, to także napisz to w komentarzu. Tymczasem wejdź na mojego Instagrama i Discorda, linki są w opisie. No i jeśli film się spodobał, to oczywiście zostaw kciuka w górę wraz z subem i dzwonem, żeby nie przegapić najnowszych filmów. Dzięki wielkie za oglądanie, widzimy się już niedługo, zatem cześć i hejos.